Historia z konsultacji. Klientka ma problem z liczeniem. Całe życie ma problem z liczeniem. I ma problem z historią. Nigdy w swojej edukacji szkolnej, ale też jako dorosła kobieta nie potrafiła opowiadać tych historii i łączyć wątków, co, kiedy, jak, z kim i po co. Myliło się to, mieszało i nigdy nie układało w logiczny ciąg. Jak weszłyśmy w jej historię osobistą i zerknęłyśmy w okres projekt cel, to okazało się, że historia dotycząca mamy i taty była tajemnicą. Mama nie powiedziała, kto jest jej ojcem. Nie było możliwości, aby dociec tej historii. Więc w umyśle podświadomym kobiety, kiedyś dziewczynki, zapisała się historia, że bezpiecznie jest nie wiedzieć, kim jest X. I niebezpiecznie jest nie móc się doliczyć i dowiedzieć, czy ułożyć pewnych informacji, które odkrywają tego X-a. Więc w każdym równaniu, w każdej historii, gdzie była jakaś niewiadoma, ta niewiadoma nie była do wyliczenia. Umysł mieszał te dane, tak, i przedstawiał je w ten sposób, że zawsze wynik wychodził błędny, nieprawidłowy. To wszystko po to, żeby z tego poziomu podświadomego zapewnić przeżycie. Jeśli do tej pory nie wiesz, kim jest twój ojciec, a masz problemy z matematyką, to zerknij w okres projekt cel. Skąd i co działo się między mamą a tatą? Czemu ta historia jest nieopowiedziana, niedokończona? Skąd ten brak pewności? Z jakimi emocjami jest wtedy związana ta historia? Bo dziś możesz doświadczać tych trudności w liczeniu, w stawianiu na siebie, w braniu odpowiedzialności za pełne życie, bo nie znasz pełnej historii swojego życia. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu, ze świadomością tego, że to, co zdarzyło się kiedyś, ma absolutny wpływ na to, gdzie jesteś w swoim miejscu dzisiaj. Dopóki sobie tego nie uświadomisz. <laughs> Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.